Każdy z nas na co dzień korzysta z różnych narzędzi, żeby zoptymalizować swoje wyniki na rynku kryptowalut. Są narzędzia, które są proste, łatwe i przyjemne, są narzędzia bardziej rozbudowane. Dzisiaj przypomnimy sobie najprostsze narzędzia, które w mojej prywatnej opinii są niedocenione i o których właśnie często zapominamy. Są to narzędzia, których ja używam do śledzenia portfeli, do pilnowania swoich transakcji, do patrzenia tego, jak zmienia się wartość mojego portfela. Myślę, że będzie to materiał bardzo edukujący. Zapraszam więc na omówienie najprostszych, ale w mojej prywatnej opinii bardzo ważnych narzędzi na rynku kryptowalut. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale z serii Kryptowaluty bez tajemnic, gdzie omawiamy właśnie te tajemnice, które skrywają projekty i produkty na rynku kryptowalut. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, subskrypcja, dzwoneczek, dzięki temu będziesz na bieżąco z każdym moim materiałem i będziesz mógł wybierać te, które są wartościowe. Zawsze warto podzielić się komentarzem, nieważne czy jest pozytywny, czy nie. Lubię to czytać i lubię Wam odpowiadać i zostawić łapę w górę. Przypominam również standardowo, że ja nie jestem doradcą finansowym i inwestycyjnym. Wszystko, co mówię na tym kanale, jest to tylko i wyłącznie moja prywatna opinia i moje prywatne zdanie. Jeżeli jesteś gotowy, zaczynamy. Jest to, słuchajcie, film, do którego przymierzałem się od jakiegoś czasu, ale tak naprawdę ja również często nie doceniam tych podstawowych narzędzi, a tak naprawdę y, im dłużej jesteśmy w rynku kryptowalut, tym szukamy coraz lepszych, prostych, bardziej zautomatyzowanych narzędzi do tego, żeby działać na rynku kryptowalut, śledzić swoje portfele, śledzić być może portfele innych, wyszukiwać trendy na rynku krypto. No i często właśnie zapominamy o tych podstawowych funkcjach, tych najprostszych narzędzi, które tak naprawdę dają nam podstawy. Często zagłębiamy się mocno, zaczynamy szukać jakichś degeńskich rzeczy, a podstawy gdzieś tam odchodzą w niepamięć. Więc dziś pokażę Wam kilka narzędzi, z których ja korzystam, kilka fajnych opcji. Myślę, że większość z Was zna te narzędzia, natomiast chciałbym też pokazać tutaj taką metodę, którą ja wykorzystuję, jak trochę działam przy projektach. Może ktoś tutaj coś weźmie dla siebie. Oczywiście najważniejsze dwa narzędzia to jest CoinGecko i CoinMarketCap. One są bardzo podobne, tak jak wiecie, CoinGecko jest moim zdaniem bardziej neutralne. CoinMarketCap został jakiś czas temu też wykupiony przez Binance'a. Nie znaczy to, że CoinGecko jest dużo, dużo lepsze. Myślę, że to jest kwestia indywidualna, a więc wygląd strony i te inne rzeczy. Przede wszystkim oczywiście, jeżeli chodzi o CoinMarketCap, no to mamy tutaj oczywiście wypisane kryptowaluty.
Mamy pierwszą setkę, ale mamy też dalsze miejsca i możemy sobie sprawdzać, y, te krypto, czyli wszystkie podstawowe funkcje, takie jak, y, na której pozycji, y, właśnie jest, y, dany projekt, y, jaka jest jego cena, jak się zmieniała w ciągu godziny, dwudziestu czterech godzin, siedmiu dni, jaki jest dwudziestoczterogodzinny wolumen, jaki jest market cap. Możemy oczywiście sprawdzać, y, dwie-, takie funkcje jak to, ile tokenów jest obecnie w obiegu. Tak jak widzicie, mamy w obiegu już ponad dziewiętnaście milionów bitcoinów, a wszystkich bitcoinów jest dwadzieścia jeden milionów, więc to są takie podstawowe dane. Tutaj tak naprawdę też zaglądamy sobie codziennie i patrzymy, y, jak zmieniają się ceny kryptowalut. No i oczywiście w odpowiednim okresie czasowym możemy sobie to zmieniać, y, od dwudziestu czterech godzin do maksymalnego wykresu, a więc od początku powstania danej kryptowaluty. To, co jest bardzo ważne, można sobie tutaj założyć konto i zrobić portfolio. To jest coś, z czego ja korzystam. Jak prezentuję Wam moje wyniki, to mam tutaj cztery portfolia: poniedziałkowe zakupy z pasywek, portfolio hossa dwa tysiące dwadzieścia trzy, yy, właśnie low capy, czyli te gemy i shitcoiny, oraz możecie sobie śledzić swoje N F T-ki, które kupujecie. A więc te portfolio można ułożyć sobie bardzo fajnie. Dla mnie tutaj głównym problemem, który rozwiązał kolejny pr-, projekt, który produkt, który Wam pokażę, jest to, że moi obserwujący mogli śledzić moje portfolio, czyli tak naprawdę mm, jak ktoś sobie, y, dostał linka, który umieszczam pod filmami do danego portfela, to widział dokładnie, jakie mam portfele, y, jakie mam właśnie projekty, mógł sobie to sprawdzać, ale nie widział dokładnie, y, poziomów wejścia i wyjścia, zysków procentowych, zysków procentowych z poszczególnych transakcji, czy, czy moich strat, tak? Więc to jest bardzo ważne, że mm, gdzieś tam tego mi bardzo mocno brakuje na CoinGecko i na CoinMarketCapie. To, co bardzo ważne, to z czego ja często, y, korzystam, to oczywiście te zakładki, y, właśnie trading, a więc to, co jest w topie, y, to, co gdzieś zyskuje duże wolumeny. Dzisiaj mamy start projektu AltLayer. Myślę, że sporo osób tutaj odebrało airdrop i gdzieś tam, y, te pozycje, które są obecnie w tym trendzie tradingowym, one są tutaj, te zawsze top cztery jest w tym okienku. No i oczywiście y, projekty, które na przykład miały największe wzrosty, a top wyszukiwania na CoinGecko. Jak chcecie zobaczyć, czego ludzie szukają, klikamy sobie tutaj na search i widzimy te projekty, które są najczęściej wyszukiwane. W tej chwili AltLayer, Manta Network, jest również Signalia, więc projekt z mojego portfela, czy na przykład pyth i Celestia. Także sporo ludzie, widzę, szukają tych pozycji, co ja mam, no ale to jest coś, co możemy sprawdzać. Oczywiście bardzo ważne to jest to, że mamy tutaj, y, też podział na kategorie. To jest coś, co, y, polecam sobie sprawdzać. Są oczywiście te główne kategorie, zawsze mamy tutaj z tym ogniem, na których najwięcej się dzieje, ale możemy bardzo fajnie sobie sprawdzać, jeżeli na przykład chcemy zobaczyć, jakie są stablecoiny i sobie klikniemy, no to oczywiście mamy wymienione wszystkie stablecoiny, y, jakie tutaj są, więc to jest coś, co jest bardzo fajne. Ja często na przykład jak szukam sobie też projektów z jakichś konkretnych właśnie tutaj grup, czyli na przykład z gamingu, to sobie to odpalam i patrzę mniej więcej, jak to wygląda, patrzę na przykład, jakie są wolumeny, na jakich projektach, więc to są takie podstawowe funkcje, ale tak jak mówię, wiele rzeczy można tutaj bardzo fajnie na tym CoinGecko sobie wyszukać. I tak samo N F T-ki, też dużo opcji gdzieś tam wyszukiwania. Jest zakładka Learn, gdzie możemy się uczyć. Oczywiście CoinGecko ma również swoje newsy, które robi. Te projekty, które chcemy obserwować po założeniu konta, możemy dodać sobie z gwiazdką, więc możemy sobie tutaj zbudować listę tych projektów. No i oczywiście są produkty, które oferuje CoinGecko, jest również aplikacja, więc tak naprawdę są to narzędzia, które są niezbędne. Jest oczywiście Gecko Terminal, jeżeli chcemy dokładniejsze wykresy, jeżeli chcemy też sobie sprawdzić projekty właśnie po kategorii. Także to jest moim zdaniem coś, co jest naprawdę mega wartościowe, jest proste, szybkie, przyjemne i tak naprawdę samo to, że jest ta opcja kategorii, już daje nam bardzo dużo. Natomiast jest to produkt, który jest podstawowy, jest jakoś tam rozbudowany. Możemy też tu oczywiście zbierać sobie te cukierki codziennie i potem wymieniać je na nagrody. Natomiast wiele rzeczy mi tutaj brakowało. Uważam, że taką platformę można dużo bardziej rozbudować. No i tutaj słuchajcie, oczywiście z pomocą przychodzi nam aplikacja DropsTab. To jest ostatnio miejsce, do którego, którego ja bardzo mocno używam i to jest miejsce, do którego będę przerzucał wszystkie swoje portfele, ale przenieść cztery pięć portfeli, gdzie w każdym jest ileś tam projektów i ileś tam poziomów zakupowych, jest to trudne. Natomiast jest to o tyle bardziej rozbudowane. Pierwsza sprawa jest taka, że możecie śledzić tutaj portfolio waszego ulubionego influencera, czy youtubera, czy osoby, którą cenicie. Oczywiście nie kopiować ruchów, ale mieć wgląd mniej więcej, jak kto rozgrywa rynek. Też y, wtedy tak naprawdę musicie dostać linka od takiej osoby. Tak jak widzicie, to jest moje portfolio, które śledzi y, obecnie siedemdziesiąt dziewięć osób i jeżeli teraz coś, coś kupuję, to dodaję to tutaj obecnie dwie pozycje, Ondo i Neon. Neon pięć procent na minusie, więc możecie mieć lepsze wejście ode mnie. Natomiast jeżeli chodzi o Ondo, to jest to projekt, który jest obecnie sto dwadzieścia jeden procent właśnie na plusie. Natomiast różnica jest taka, że osoba, która dostaje od moj-, ode mnie linka, to widzi nie tylko wartość mojego portfela, nie tylko jak on się zmienił, ale widzi dokładnie transakcje. Ile kupiłem tokenów, za ile i na jakim plusie albo minusie jest ta pozycja. I ja takiego narzędzia szukałem i uważam, że dzisiaj ten DropsTab to jest absolutnie numer jeden. Mamy wiele podobnych opcji jak na CoinGecko, więc tego nie będę omawiał. Przeklikacie sobie to, takie jak na przykład Top Gainers, gdzie mamy te projekty, które gdzieś tam ostatnio fajnie urosły, poszły do góry. Tutaj, tak jak widzicie, jest między innymi T A O. Mamy gdzieś tam pokazane opcje ranking, a więc kategorie czy top sto. Natomiast są tu opcje, których nie ma na CoinGecko czy na CoinMarketCapie. Jest coś takiego jak Investors and Ventures, tak? A więc tutaj można sobie też sprawdzać, w co tutaj inwestują duzi gracze, co mają. Jest między innymi Jump Crypto i to jest oczywiście Solana, to jest projekt, który mnie bardzo tutaj interesuje, więc możecie sobie popatrzeć mniej więcej, jak to wygląda. Super opcja. Jest również Funding Round, a więc te rundy finansowania projektów, też mega opcja, którą można rozkminiać, rozkminiać transakcje, patrzeć, jak to wszystko wygląda. Jest tutaj również Twitter Performance, a więc tak to, co dzieje się w social mediach. No i kolejna opcja, na którą na pewno trzeba, słuchajcie, zwrócić uwagę, to jest Token Unlock. Moim zdaniem bardzo dobrze rozpisany. Możecie śledzić sobie projekty i patrzeć, kiedy jest uwolnienie tokenów. Często pod to gramy. Często szukamy miejsca wtedy, kiedy jeżeli znajdziemy fajny projekt i widzimy, że będzie jakiś konkretny zrzut, to po prostu sobie to śledzimy. No i oczywiście opcja, która ostatnio jest rozgrzana, to są potencjalne airdropy, więc nie tylko śledzenie youtuberów Xa, ale również tutaj możemy sobie śledzić te projekty, które mogą tutaj tego dropa rozdać. Możemy sprawdzać sobie inwestorów, możemy sprawdzać followersów na Twitterze i też ile informacji właśnie o tym danym projekcie pojawia się na samym Xie, czyli, czyli dawnym Twitterze. Jak dla mnie mega opcja, połączenie portfolia, które może być mega transparentne, tak naprawdę ze sprawdzaniem również tego, co dzieje się w social mediach, sprawdzaniem unlock tokenów, sprawdzaniem venturesów, airdropów. Mamy coś takiego jak Top Twitter Rank też, więc możemy zobaczyć, o których tutaj projektach robi się głośno i o których projektach się rozmawia. Ale przede wszystkim dla mnie to jest furtka dla moich obserwujących. Tak jak wiecie, nie warto kopiować ruchów, nie, nie warto gdzieś tam budować takiego samego portfela jak inni, bo wszyscy mamy inny kapitał. Edukowałem Was o tym wielokrotnie, natomiast rzeczywiście jest to mega miejsce, gdzie możemy sobie sprawdzać, czy na przykład nasz youtuber jest w miarę transparentny. No chyba że ktoś już całkowicie postradał zmysły i dodaje tutaj pozycje, a ich nie kupuje, no ale nawet jeżeli ktoś tak robi, no to tak jakby jeżeli ktoś to pokazuje codziennie, no to jeżeli ktoś wycofa jakąś transakcję, to prędzej czy później, jak jest duża liczba obserwujących, to będzie to wyłapane. Więc dużo naprawdę tutaj mamy możliwości. Warto sobie tutaj przeklikać te wszystkie zakładki związane właśnie z giełdami, z kategoriami, z historią ceny, czy na przykład z zwroty właśnie tutaj z I C O, więc naprawdę, słuchajcie, jest tego sporo i jest co tutaj robić. Uważam, że dzisiaj to jest numer jeden, przynajmniej ja lepszego miejsca nie znam. Polecam wszystkim serdecznie. Jeżeli ktoś też chce obserwować mój portfel, podeślę link i mam już tu kilka pomysłów, co tu możemy razem fajnego porobić. Nie ma tu reflinka, niestety ubolewam za reklamę dobrego produktu, jak coś fajnego pokażę, to fajnie, jak jest reflink, no ale jak nie ma, to nie ma, pewnie niektórzy będą zadowoleni, ale na przykład możemy sobie tutaj robić tak, że za jakiś czas zrobimy sobie jakiś mały, jakieś małe zawody, tak, Dodamy sobie te osoby, które budują publiczne portfele do obserwowanych, zrobimy sobie listę dwudziestu, trzydziestu portfeli, powalczymy o jakieś nagrody od naszych partnerów, których trochę mamy i dzięki temu też ludzie będą mogli obserwować, jak ta rywalizacja wygląda, więc bardzo dużo fajnych możliwości i dla mnie to jest absolutnie numer jeden i dlatego też zrezygnowałem po części z CoinGecko, czy już dawno tak naprawdę z CoinMarketCap. Mamy oczywiście też DeBanka, którego doskonale znacie, mamy tutaj bardzo dużo możliwości, odbieramy odznaki, natomiast DeBank jest takim miejscem, które po połączeniu portfela możesz sprawdzać swój portfel na wielu sieciach, na przykład na E R C dwadzieścia, na Polygonie, na Binance Smart Chain. Natomiast mi DeBank przede wszystkim bardzo mocno pomógł sprawdzić, gdzie ja mam kapitał. Jeżeli dojdziesz do takiego miejsca, że zaczniesz inwestować w różnych miejscach i tak naprawdę część środków trzymasz, nie wiem, na Layer zero, na Stargate'cie, część środków gdzieś tam na Polygonie, część na, na Binance Smart Chainie, to właśnie DeBank jest tym miejscem, że po połączeniu tego portfela możesz sprawdzać konkretne sieci i na przykład pokażę Ci, gdzie masz środki. I powiem Wam szczerze, że ja dzięki DeBankowi trochę kasy odzyskałem, y, i gdzieś tam znalazłem parę miejsc z tamtej hossy, gdzie w ogóle zapomniałem, bo robiłem to na szybkiego, nie zapisałem, y, sobie tego, że mam tam w ogóle środki i pozdejmowałem sobie różne dziwne płynności, które kiedyś, y, gdzieś tam dodawałem. A więc mega narzędzie ga-, y, działające na kilku sieciach, gdzie możecie sobie posprawdzać, ile czego macie, gdzie co macie. Mega, mega rzecz. Tak jak mówię, oprócz tego jest tutaj kilka innych opcji, ale dzisiaj szeroko nie będziemy tego omawiać. Ten materiał ma być krótki. No i teraz bardzo ważne to jest to, żeby nauczyć się korzystać z tych narzędzi, przede wszystkim je śledzić. Też podstawowe narzędzia to jest absolutnie Etherscan, to jest narzędzie, które wiele osób lekceważy. Ja Etherscana też również używam do sprawdzania liczby hodlerów, do sprawdzania, y, gdzieś tam adresów. Pamiętajcie też o bardzo fajnej opcji, jeżeli na przykład znajdziecie sobie jakiś projekt, który, y, macie w portfelu, niech to na przykład będzie Chiliz, no to bardzo ważne to jest to, też warto mieć tu konto, bo wtedy macie dużo więcej funkcji niż przy tej opcji, kiedy nie jesteście zalogowani. No to na przykład, nie wiem, ja jestem fanem sportu i blockchaina, znajduję Chiliz i, mo-, i wiem już, w jakich kategoriach ten projekt jest osadzony. Widzimy tu na przykład E R C dwadzieścia, widzimy sport i na przykład sport mnie interesuje. Sprawdzę sobie, co ciekawego na sporcie buduje się właśnie tutaj na E R C dwadzieścia. I tak jak widzicie, pokazuje mi kilka pozycji. Jeżeli się zaloguję, będę widział wszystkie. I mogę sobie sprawdzać, tak, jakie mamy projekty sportowe, które budują się na E R C dwadzieścia, sprawdzać sobie liczbę hodlerów, sprawdzać od razu strony, więc jest to też taka pomoc, y, właśnie, y, jeżeli nie wszystkie kategorie uda nam się wyłapać z tych wszystkich wcześniejszych narzędzi, żeby sobie pewne rzeczy przejrzeć i popatrzeć. No i oczywiście bardzo ważne to jest to, żeby nauczyć się łączyć te narzędzia i ja uważam, że wszystko można bardzo dobrze dobrze spiąć X-em. Uważam, że dla nas, ludzi z krypto, X daje bardzo dużo ciekawych możliwości i naprawdę fajnych opcji. No i teraz, jeżeli chodzi o mnie, no to tak jak wiecie, mam różne metody szukania tych projektów, tych gemów. Oczywiście bardzo dużo biorę z social mediów, ale żeby z social mediów odpowiednio wyselekcjonować projekty, znaleźć te, które nas interesują, trzeba się nauczyć z tego korzystać. No i jeżeli na przykład y, taka prosta metoda, nie wiem, wchodzimy sobie, powiedzmy, zaczynamy sobie od tego CoinGecko, no i patrzymy, które na przykład projekty w ostatnim czasie najbardziej urosły, tak? Sprawdzamy sobie te projekty, no i powiedzmy, nie wiem, wybieramy sobie, to jest tylko taki przykład, jest jakiś projekt N F T Champions, tak? Nie wiemy zupełnie, co to jest, pierwszy raz w ogóle to widzimy, zaczynamy sobie sprawdzać oczywiście kapitalizację, trading volume, szukamy informacji na temat token, tokenów, ile jest tokenów, ile jest tokenów w obiegu, no i potem chcemy pójść krok dalej. Oczywiście na początku wchodzimy sobie na stronę internetową, tu widzimy, że projekt jest po Polygonie, to jest ta pierwsza informacja. Wchodzimy sobie na stronę internetową, patrzymy, co to w ogóle jest za projekt, zapoznajemy się z teamem, white paper i tak dalej i tak dalej. Następnie to, co ja robię, to interesuje mnie social hype. Tak jak wiecie, to jest nieodłączny czynnik analizy, która opiera się na graniu pod trendy. No i teraz tutaj przychodzi nam właśnie X z pomocą. Oczywiście kopiujemy sobie tutaj nazwę tego pro-, projektu i na Xie bardzo łatwo możemy sobie to wyszukać. Dodajemy sobie na przykład znaczek dolara, klikamy sobie tak i możemy sobie zobaczyć gdzieś tam najlepsze tweety, a więc możemy sobie zobaczyć influencerów, którzy piszą o danym projekcie. Możemy zobaczyć, co piszą o tym projekcie. Być może znajdziemy jakieś A M A z teamem, zobaczymy jakieś ważne informacje, więc to od razu nam pomaga selekcjonować te informacje. Sprawdzamy sobie dany influencer, jakie ma zasięgi, czy to jest duży gracz, czy mały. Możemy wziąć sobie najnowsze tweety dotyczące tego projektu i tak naprawdę w ten sposób to jest mega opcja, z której ja korzystam. Często też jest tak, że znajduję sobie na przykład jeden projekt, niech to na przykład będzie Chiliz i sprawdzam sobie, kto co ostatnio pisał o Chilizie, tak? Patrzę sobie tych ludzi, jakie mamy informacje na temat Chilizu, co, czy ktoś ciekawego coś znalazł i często jest tak, że te osoby, które piszą o tego typu projektach, dają więcej hashtagów i bywa tak, że osoba, która na przykład y, siedzi w branży sportu i blockchaina, daje hasztagi do kilku projektów z tej grupy i ja tak wielokrotnie wyłowiłem małe projekty, tak? Więc to jest y, naprawdę, słuchajcie, mega opcja, więc warto y, gdzieś tam z niej korzystać i ja również y, tak sprawdzam projekty, bo to jest mega rzecz, to pozwala wyłapać nam, o tutaj <laughs> jakiś jeden gość z Sidusem trochę przesadził, ale to nam gdzieś tam pomaga wyłapywać proj-, projekty. Oczywiście nie tylko y, tutaj właśnie te nazwy projektów ze znaczkiem dolara, ale myślę, że bardzo ważne też nauczyć się szukać projektami, na przykład, nie wiem, gdzieś tam sprawdzamy na CoinGecko, czy, czy, czy właśnie w tym miejscu, które pokazywałem, czyli tutaj na DropsTab, jakiś projekt, który jest nowy, jest gamingowy, ale widzimy na nim wolumeny, tak? I chcemy zobaczyć, czy on łapie się w jakiś szerszy trend. Robimy sobie hashtag i na przykład popularny hashtag właśnie tutaj to jest web trzy dla branży gamingowej, oczywiście Web trzy Gaming, i możemy sobie zobaczyć, o czym piszą te osoby, które tego hashtagu y, używają, jakie inne projekty omawiają, czym się zajmują i gdzieś tam czym się, co jest tak naprawdę, na czym skupiona jest ich uwaga. A więc to jest mega rzecz. I teraz bardzo ważne to jest to, że jeżeli robimy ten research samemu i przeglądamy wiele projektów, no to takim pierwszym podstawowym błędem jest to, że oczywiście mamy na Xie bardzo dużo gdzieś tam projektów, które obserwujemy. Ważne jest to, żeby na bieżąco to czyścić i ważne to jest to, żeby się nie zagubić. Pamiętajcie, że tak jak ja mam tysiąc pięćset trzydzieści jeden, no przecież to jest do wykasowania, przecież tam jest z czterysta albo pięćset projektów z poprzedniego cyklu i z pięćset z jeszcze wcześniejszego. To są projekty, które mogą już nie istnieć, więc ja też muszę mieć czas, żeby zrobić z tym porządek. Więc ja na przykład polecam taką strategię, że do obserwowanych dodawać te wartościowe konta, które dzielą się z Wami informacjami, gdzie macie jakieś podstawowe, fajne informacje, a jeżeli na przykład znajdziecie sobie projekt, na przykład ten taki jak tutaj, no to bardzo ważne to jest to, na przykład, nie wiem, robicie sobie na Xie listy, to jest najlepsze narzędzie, jakie jest na, na Xie i wrzucacie tam te projekty, tak? I teraz na przykład, tak jak wiecie, od jakiegoś czasu, nie wiem, działamy sobie na Solanie, tak? Więc ja mam różne grupy tych projektów, różne grupy tych projektów i teraz mam na przykład listę Solana. Ja ją upublicznię, bo dopiero zacząłem ją gdzieś tam mocniej budować. I teraz ja wcale nie muszę obserwować tych projektów, no bo jeżeli dodam te projekty do obserwowanych, to moja główna tablica będzie zawalona i ja mogę nie wybrać tych informacji, które chcę. Ale ja sobie wchodzę na liście, na listę i patrzę, co jest nowego. Ok, Solanium, projekt, który, który obserwuję. Mogę sobie zobaczyć oczywiście, co jest, co jest nowego. Ja tu akurat go obserwuję, ale tutaj chodzi o to, żeby dodawać właśnie do listy i żeby nie zawalało tablicy. No i o, mam, mamy I D O, tak, one będzie dzisiaj, tak w ogóle ktoś ma Solanium, to jest projekt na B S C. I patrzę, co innego dzieje się u ludzi, którzy są na tej liście, którzy są właśnie gdzieś tam z tego ekosystemu i przeglądam sobie projekty, które mnie interesują. I to jest mega rzecz, bo jeżeli chcecie szybko sprawdzić, co nowego na Solanie, no to jeżeli macie dodane do obserwowanych, to wymiesza Wam te tweety z innymi informacjami, a tutaj macie listę pod konkretny projekt. Wyławiacie coś gdzieś tam tutaj, sprawdzacie projekt, stronę white paper, OK, Sprawdzę, może zaraz jakieś I D O, może coś, ale na, na, ten, na dzień dzisiejszy nie chcę, żeby mi to zawalało tablicę. Tworzę sobie listę i po prostu to jest mega ułatwienie. Te wszystkie elementy połączone, a więc śledzenie portfeli, wyszukiwanie N F T-ków, sprawdzanie list, dodawanie sobie osób do obserwowanych, na przykład, nie wiem, jeżeli szukacie fundamentalnych informacji, ale gracie pod airdropy, utwórzcie sobie też listę ludzi, którzy piszą, piszą o airdropach. Ja taką listę, słuchajcie, jak najbardziej mam, a więc mam tutaj te top konta zagraniczne, które tak naprawdę mają wszystko, reszta to jest gdzieś tam już ko-, kopiowanie i sobie z tego korzystam i sprawdzam, co nowego na airdropach i jak coś mnie interesuje, to oczywiście z tego korzystam. Kolejna ważna sprawa, jeżeli chodzi o Xa, to jest też, uważam, że mega narzędzie. Jeżeli na przykład zobaczycie u mnie wpis, który Was zainteresował, nie wiem, ten o Bybicie, tak? To bardzo ważne to jest to, że możecie dodać sobie to do zakładek. I ja na przykład jak mam czas na scrollowanie pół godziny i scrolluję tablicę i na przykład natrafię na tweet, który mnie interesuje, na przykład, nie wiem, tweet od GameSwifta, ale nie mam czasu przeanalizować, dla kogo będzie airdrop, po co, cyk, dodaję sobie to do zakładek. Potem sobie siadam, sprawdzam zakładki, to co mnie nie interesuje, odznaczam. Mega, mega opcja. No i u Waszych ulubionych influ też, y, opcja, która jest związana z tym, że możecie przeglądać sobie te najważniejsze tweety, tak? To też jak najbardziej. Więc to są takie rzeczy, które gdzieś tam spowodują, że nie popadniecie w ten nadmiar informacji, y, i ten X niech spina Wam to, co robicie na CoinGecko, czy, to, czy na CoinMarketCapie, y, czy właśnie na DropsTabie, a tak jak mówię, do sprawdzania koniecznie debunk, zobaczcie, bo na pewno gdzieś macie poukrywane kryptowaluty. Na dzisiaj to by było na tyle, myślę, że krótko, szybko i na temat. Oczywiście tych narzędzi jest około pięćdziesięciu i będziemy szli od tych najprostszych do najbardziej zaawansowanych. Oczywiście zapraszam na mojego Xa, dlatego że tutaj jestem z Wami cały czas, praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Też ten film wleci na Xa, proszę o zostawienie oczywiście serduszka i udostępnienie. Dzięki za uwagę, pozdrawiam serdecznie, hej ekipa.